Przedstawiamy pracę Jerzego Grabowskiego zatytułowaną Studium cyfry 9. Grabowski ukończył architekturę na Politechnice Warszawskiej oraz grafikę na warszawskiej ASP. Był profesorem ASP w Łodzi oraz Europejskiej Akademii Sztuk w Warszawie. Uprawiał malarstwo, grafikę artystyczną i użytkową oraz rysunek. Jego twórczość zaliczana jest do gatunku geometrycznej abstrakcji, charakteryzującej się matematyczną analizą funkcji cyfr w strukturze plastycznej, poszukiwaniu odpowiedniości między językiem matematyki i plastyki. Miał ponad 40 indywidualnych wystaw w kraju i za granicą. Jest to typowa sztuka konceptualna. Właśnie z najważniejszego nurtu poszukiwań artystycznych Grabowskiego pochodzi prezentowana praca Studium cyfry 9. Poszukiwania formalne w sztuce Grabowskiego opierały się zarówno na symbolicznym znaczeniu dziewiątki w wielu kulturach, jak i na matematycznych obliczeniach, w trakcie których transponował kod numeryczny w kolory i formy geometryczne. Należy zatem Grabowski do nurtu abstrakcji geometrycznej z jej dążeniem do obiektywizacji procesu twórczego, m.in. przez wykorzystywanie zasad matematycznych. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działu grafiki artystycznej.